To ja, ha, Kacper, ha! Pod ostatnim odcinkiem z Photoshopera zostawiliście tyle wyświetleń, dlatego teraz widzicie, <laughs> jak się wzbogaciłem na tych wyświetleniach na tym YouTubie. W końcu mam zapas na najbliższe 3 dni. <laughs> Zbyt się zagłębiamy. Photoshopper, lecimy. Po ostatnim Photoshoperze zacząłem się zastanawiać, kto byłby taką idealną postacią, żeby ją przerobić w następnym odcinku. No to wszedłem sobie na kartę na czasie i tak patrzę. Nic ciekawego, tutaj nic ciekawego, nic ciekawego. I nagle ten kanał. W sensie to jest taka troszkę rakowa międzynarodowa masówka, jakby wiecie, o co chodzi. Tylko trochę zastanawiają mnie ich miniatury. Jakie jest przesłanie tych miniatur, bo to naprawdę jest bardzo podejrzane. Jakby no wiecie, ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to interpretować. To jest bardzo zastanawiające. No dobra, co my tutaj mamy? To? No nie wiem. To? No nie wiem. To? Można by z niej zrobić takiego gigantycznego pająka, ale no nie wiem. Więc weźmiemy sobie tą miniaturkę, bo już wiem, co z tym można zrobić. A, i w ogóle nie zwracajcie uwagi na ten projekt. Zrobiłem go dla testu, okej? Zrobiłem go dla testu! Oświecony <laughs> PDOS! Nie widzieliście tego. Zamknij projekt. Co by tutaj można było zrobić? Jezu, dlaczego ona ma taki nos? Dlaczego jej nos wygląda jak wejście do jakiejś jaskini? Nie no, patrzcie na to, wielka otchłań bez końca. <laughs> Jakby wiesz, podejrzewam, że polizanie sobie nosa nie jest jakimś super dużym wyzwaniem. <laughs> Ale jak zaczynasz lizać sobie brwi, to już się robi troszkę podejrzanie. O Jezu. Najlepsze w miniaturach z tego kanału jest to, że te laski mają na sobie tyle makijażu, że ta skóra praktycznie jest jednolita w każdym, ale to w każdym miejscu. Więc naprawdę z przeróbkami tutaj nie powinno być absolutnie najmniejszego problemu. Czy to się nada? Jezu, dlaczego? Ohydne to jest. <laughs> Co ja robię? Dlaczego ja to robię? Boże, nie. Fuj. To boli, to naprawdę boli. <laughs> Dlaczego to musi tak dobrze wyglądać? <laughs> Te zęby. O Boże, nie. No dobra, końcowy efekt jest naprawdę bardzo interesujący. Mam nadzieję, że kanał 1, 2, 3 dalej Wyzwanie Polska akurat szuka jakiegoś dobrego grafika na robienie miniatur, bo naprawdę czuję, że byłbym w stanie przykuć uwagę praktycznie <laughs> wszystkich. Ale szczerze wam powiem, że jeszcze sobie przejrzę tą sieć kanałów, bo może uda się znaleźć coś fajnego. <laughs> Co to jest za spojrzenie? Czy ona ma tutaj zeza? <laughs> Ja pierdzielę, przecież to jest tak memiczna twarz. Co jest grane? Przecież taka twarz nie jest w stanie powstać w naturalny sposób. Co się stało w tym miejscu?
Kokainą.
<laughs> Dlaczego? Dlaczego? Idziemy w złym kierunku. <laughs> Podoba mi się. Tylko poczekaj, zastanawiam się, na co jej podmienić lizaka. Co ona może lizać? Zaraz za kutasa. Ej, weź dawaj, weźmiemy Jerzego Urbana. Weź skopiuj mi tą grafikę, lecimy z tym. Ej, to będzie piękne. To będzie absolutnie piękne. Bierzemy Jerzego Urbana, <laughs> wrzucamy go na tego lizaka. <laughs> Uuu, jaka zafascynowana panem Jerzym. I teraz dawaj, bierzemy tego lizaka po prawej stronie i teraz stanie się magia. <laughs> Nie, nie, nie. To jest absolutnie najgorsze, co w życiu zrobiłem. Absolutnie, kurde, najgorsze. Ale hej, hej, hej ty, tak właśnie ty. Dotarłeś do tego punktu w odcinku? I jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji na kanale? I chciałbym, żebyś wiedział, że jest mi bardzo przykro, bo ty się śmiejesz, a ja z tymi odcinkami haruję teraz dzień w dzień. Więc jeżeli chcesz się jakoś odwdzięczyć i w dodatku zrobić to za darmo, to koniecznie zostaw ten magiczny przycisk subskrypcji. Zrób to teraz. Dziękuję. Ej, a w sumie kurde, ostatnio sobie odpuściliśmy pana Morawieckiego, to może zajmijmy się nim tym razem. Tylko które zdjęcie by tutaj się w miarę nadawało? To nie. Coś lepszego. A, to jest zarąbiste. To się nada. Przede wszystkim jestem ciekaw, co by się stało, gdybyśmy... <laughs> To samo co przy Frizie, ale tutaj efekt jest jeszcze lepszy. <laughs> Taki malutki nosek. O kurde. Ej, to jest piękne, to jest piękne. Ciekawi mnie, co się stanie, jak spróbuję przedłużyć te usta, bo on ma takie strasznie, strasznie rozwarte, pan Morawiecki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak je spróbujemy rozszerzyć na całą twarz. <laughs> Jak to jest głupie! Co? Teraz to on się robi prawie jak Joker. Chociaż to w sumie też wygląda jak taki plaster bekonu. <laughs> Ty, a w sumie weź dawaj, zrobimy mu wąsa z jego wąsów. To będzie ciekawe. Jak on by śmiesznie wyglądał z wąsami. <laughs> Jaka komedia. Jak to wygląda w ogóle, co jest grane? Na oryginalnym zdjęciu też wygląda źle. I w sumie chyba nawet wiem, z kim mi się to kojarzy.
Gib du jetzt eine Stimme ab!
Dobra, bo coś czuję, że zaraz stracę polskie obywatelstwo. Może po prostu przejdźmy do innej przeróbki. Ej, ale w sumie wiecie, kim można się zająć? Naszym systemem edukacji. Szkoła TVP, nasz ulubiony ostatnio temat. Czyli tak naprawdę synonim polskiego szkolnictwa, który chyba dopiero teraz się ujawnia. Doradcy ekonomiczni premiera. Ej, jakby się nad tym zastanowić, to faktycznie może mieć ręce i nogi. Ty, no i chyba mamy teraz idealny kadr, żeby coś z tym zrobić. A, lecimy! Przede wszystkim podoba mi się bardzo spojrzenie tej kobiety na tą drugą. To znaczy, że liczba ma parę! Ty, no chyba cię pojebało. <laughs> Co za głupota.
Liczby parzyste są wtedy, kiedy są podzielne przez 2.
Zosia, no chyba cię coś dupa swędzi.
Ej, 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 ja wiem, co z tym można zrobić! Jak one tak na siebie patrzą, jak macie tego mema ze Spider-Manem, no przecież to jest idealnie to! No jak nic! Przecież jak tu wstawicie jedną twarz, a tutaj tuż obok drugą twarz, no przecież to tak idealnie ze sobą współgra. Czemu tego jeszcze nikt nie zauważył? Ale ba, idźmy dalej, jestem ciekaw, co się stanie, jak spróbujemy naszej klasycznej przeróbki. Ja nie wiem czemu, ale taka twarz wygląda świetnie absolutnie na każdym. Ale poczekajcie teraz chwilę, bo muszę się zastanowić, co by można było zrobić z tym. Przede wszystkim trzeba naprawić jeden karygodny błąd. <laughs> Od razu lepiej. Dajmy tutaj jakąś dobrą czcionkę, taką, która pasuje do poziomu nauczania. O, Comic Sans idealnie. Lekcja, temat. Czy 2 miliardy dla TVP starczą na dobrych nauczycieli? Zastanówmy się. No myślę, że...
Nie ma chuja we wsi.
<laughs> Ej Zosia, starczy? Nie wiem, Marysia, nie wiem. <laughs> Boże, jakie to jest głupie. Ale nie no, tak poważnie to powinniśmy dać tym nauczycielkom troszkę wyrozumienia i szacunku. <laughs> Jakby no każdemu czasem zdarza się nie odróżnić średnicy koła od jego obwodu. No bo nie no, co tam, to są przecież standardowe błędy wśród kilkunastolatków, więc TVP powinno te błędy jak najbardziej powielać. I robi to oczywiście tylko w tym celu, żeby wszystkich przed nimi potem przestrzec. Ej, ale wiecie kogo jeszcze można przerobić? Ostatnio w telewizji cały czas pojawia się jeden pan. Ten pan to jest oczywiście nasz minister zdrowia, który z każdym kolejnym zdjęciem wygląda absolutnie coraz gorzej. I żeby nie było, jego wygląd absolutnie nie jest związany z obecną sytuacją w Polsce. Pobudki są zupełnie inne. Bowiem jak spojrzycie sobie w tło, to widzicie napis Ministerstwo Zdrowia. <laughs> Ale się okazuje, że to nie do końca tak jest. Bowiem tak naprawdę mamy do czynienia z Ministerstwem Zioła. I teraz sobie wyobraźcie Szumowskiego, który całą noc... O, tak! Jeszcze tylko teraz tak delikatnie, ale to delikatnie polecieć pod oczami. <laughs> Ej, no tak, wszystko nagle stało się jasne. Ale poczekajcie, może coś jeszcze się uda zrobić. Ty, no elegancko! Panie, już wiemy, co się dzieje w tym ministerstwie. Już wiemy, skąd te podgrążone oczy. Już wszystko zrobiło się jasne w tym momencie. W takim razie już wiemy, gdzie idą wszystkie nasze pieniądze z ciężko zarobionych podatków. Ciężko zarobione podatki. Na co idą podatki z naszych ciężko zarobionych pieniędzy? Wszystko stało się jasne. Ale okej. Czas na naszą największą gwiazdę, która okupuje już któryś dzień pierwsze miejsce na karcie na czasie. Quebonafide. Oszukał nas wszystkich, zmienił się. Wszyscy wysnuwali wnioski, że Quebo wraca do swoich korzeni, że zmienia się znowuż w takiego bobka, który dopiero uczy się robić rap. A tu nagle jeb!
Jak nie walnęło, bania mała. Więc weźmiemy sobie dzisiaj to zdjęcie i wstawimy je tam, gdzie być powinno. I w sumie jak szukałem teraz jeszcze tego informatycy mem, to <laughs> patrzcie, co wyskoczyło w wyszukiwaniu. Kiedy technik informatyk przypisze się do zawodówki. <laughs> Jo, Quebonafide. Technik informatyk jak nic. O tak, najszybsza i najgłupsza przeróbka, jaką zrobiłem. No ale przyznacie szczerze, pasuje tutaj. To jest jego miejsce. Ej, i dobra, szczerze, to chyba tyle, jeżeli chodzi o Quebo. Siedziałem teraz dobrą godzinę i myślałem, co jeszcze z Quebo można zrobić. I powiem wam coś. Z Quebo nie można już nic zrobić. Tego człowieka po prostu nie da się przerobić w żaden sensowny sposób. No co, wezmę sobie takiego Quebo i pozakrywam mu wszystkie tatuaże? No przecież on to już zrobił, wszystkie tatuaże sobie pozakrywał. Co, wezmę tą twarz i wstawię tutaj? Haha, przerobimy Quebo w Quebo. Jakby no, nie da się z Quebonafide zrobić nic więcej. Ewentualnie... <laughs> Boże, nie, nie znowu. No dobra, teraz już się z tym nic nie da zrobić. No ale widzicie, jaki jest efekt. Słaby. Po prostu Quebo jest nieprzerabialny. I tyle. Ale za to przerabialna jest końcówka tego odcinka, więc jeżeli jeszcze... Poczekaj, o czym to ja mówiłem? Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji na kanale, hańba ci za to.
I waszym mamusiom, tatusiom i wszystkim polskim dzieciom.
A dla wszystkich subskrybentów serdeczna piąteczka. Mam nadzieję, że będziecie mieli udany weekend, udany dzień, udany tydzień. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, kogo następnego można przerobić, bo ten Quebo to... Ach.
Szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Tak czy inaczej słyszymy się w kolejnym. Cześć!